Policja w galerii prawdziwe poruszenie. I właśnie o to chodziło. Policjanci poprzez bardzo ciekawe połączenie wiedzy i zabawy przekonali Lubinian, że na drodze nie warto się śpieszyć. Akcja Stop wariatom drogowym pomimo formy miała bardzo jasne przesłanie.
Akcja Stop wariatom drogowym skierowana jest do ogółu kierowców, aby zmniejszyć ilość wypadków drogowych na naszym terenie, aby trafić do świadomości ludzi, że niestety prędkość zabija i coraz też więcej ludzi ginie na drodze, jest coraz więcej samochodów, coraz większa prędkość.
Wśród młodzieży największą popularnością cieszyły się alkogogle, przy użyciu których każdy mógł spróbować swoich sił jako uczestnik ruchu znajdujący się pod wpływem alkoholu. To do łatwych zadań nie należało, ale dawało sporo do myślenia.
Ogólnie jeżeli się wyczuje, że przed sobą widzisz tak normalnie i potem założysz gogle, to nie jest tak trudne, ale gdyby tak było normalnie, to chyba nie dałabym rady tego przejść tak, nie widząc tego na początku, nie ogarniając tej trasy.
Z kolei wśród dorosłych nie brakowało chętnych do symulatora dachowania. Wrażenia z tego przeżycia okazywały się co najmniej bezcenne. Wielu lubinian dzięki takiej możliwości przekonało się o ważnej roli pasów bezpieczeństwa.
Fajne uczucie jest dosyć, to jest takie, mi się wydaje, realne dla normalnego kierowcy, bo jeszcze nigdy takiej sytuacji nie miałem. Na co dzień takich rzeczy się nie przeżywa, ale jeśli miałbym się obracać w prawo czy w lewo, to zdecydowanie wolałbym w lewo. <laughs> Nie wiem czemu, ale uczucie jest takie, że w lewo jak się pojazd obracał, wydawało mi się, że jestem bezpieczniejszy.
Funkcjonariusze od wielu lat szukają złotego środka zarówno na brawurę, jak i niewiedzę kierowców oraz pieszych. W końcu cel został osiągnięty.